Co dzieje się z OhNePixelem? Ostatnio w mediach zawrzało, znalazłem nawet kilka tweetów o tym, że rzekomo coś poważnego mu się stało. OhNePixel, czyli jeden z najpopularniejszych streamerów CS-owych, konkretnie zajmujący się głównie skinami w tej grze, ostatnio miał operację nogi, a od jakiegoś czasu na jego mediach społecznościowych nastała cisza. Totalnie nic nie pojawia się od niego i niektórzy fani teoretyzują, że stało się najgorsze. Ostatni jego tweet pojawił się 8 czerwca, tak samo jak live na Twitchu, a od tego czasu totalna cisza. Pamiętajmy jednak, że tak poważna operacja, jaką przeszedł, wymaga pewnego czasu na rekonwalescencję, a nie każdy żyje mediami społecznościowymi i nie lubi relacjonować każdego aspektu swojego życia, więc prawdopodobnie OhNePixel niedługo wstawi coś na swoje media. Pamiętajmy, że ma on kontakt z różnymi twórcami internetowymi, którzy prawdopodobnie piszą z nim regularnie i gdyby, nie daj Boże, faktycznie stało się mu coś poważnego, to pewnie jako fani wiedzielibyśmy o tym wcześniej, choćby od innych twórców właśnie. Wiem, że to, co powiem, będzie pewnie dosyć kontrowersyjne, ale popatrzcie nawet z tej perspektywy. W momencie, kiedy nikt nie wie, co się z nim dzieje, to ludzie o nim mówią albo piszą. Jeśli to robią, to dają mu dodatkowy rozgłos. Może brzmi to dosyć brutalnie, ale paradoksalnie aktualnie to, że nie pojawia się w internecie, jest mu na rękę. No bo nie musi nic robić, a równocześnie zdobywa coraz większą sławę. Popatrzcie nawet na to, że ja, jako osoba, która nie robi zbyt często takich materiałów, nagrywam o nim. I żeby nie było, nie uważam, że mój materiał da mu większy rozgłos, ale ja na pewno nie jestem jedyny, który taki materiał nagra, a jeśli zrobi to jakaś popularniejsza osoba ode mnie lub równie popularna jak on, to może na tym mocno skorzystać. Cóż, mam szczerą nadzieję, że niedługo coś od niego usłyszymy i oby było to jak najszybciej. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za oglądanie i zachęcam Cię, abyś kliknął w jeden z odcinków, który pojawia się aktualnie na ekranie. Hej!